Czekaj, czekaj.
Witam, nazywam się Kasper Binek, a to są moi koledzy. Hubert Wróblewski. Chodzimy razem do jednego gimnazjum, y, mieszkamy w gminie Łowicz, y, wszyscy, nasza trójka mieszkamy na wsi. Y, Lubimy bardzo koszykówkę, chcieliśmy związać z tym naszą przyszłość. Codziennie dojeżdżamy na treningi y, różnymi środkami transportu, rowerami, autobusem, nieraz samochodami. Ja biegam. Kolega biega. Y, Koszykówka jest naszą pasją.
Witam serdecznie, nazywam się Maciej Siemieńczuk. Jestem trenerem e, w klubie U M K S Księżak Łowicz. I kiedyś dostałem takie zadanie od e, prezesa klubu, żebym zorganizował nowy nabór rocznika dwa tysiące jeden. No i w ten oto sposób stwierdziłem, wpadłem na taki pomysł, żeby dać szansę dzieciom ze wsi. I pojeździłem po różnych szkołach y, miejscowych, znajdujących się w okolicy Łowicza. I znalazłem tam trzech ciekawych chłopaków, którzy chcieli przyjść, spróbować swoich sił na treningu koszykówki i tak właśnie zostali. Nie, byli nimi Arek, y, y, Hubert i Kacper. Bardzo razem chcielibyśmy pojechać na turniej do Marcina Gortata i sprawdzić się tam y, z innymi chłopcami z gmin wiejskich.